I witam was w kolejnym odcinku z gry Fallout New Vegas. Tak jak mówiłem ostatnio, dzisiaj w końcu idziemy do Bizona. Idziemy zajrzeć, co się tutaj dzieje, pozbyć się tych paru typów. Po-, przy okazji powystrzeliwuję trochę dziewięć milimetrów, bo mam ich trzy stówy. Ta amunicja nie jest droga, na całe szczęście. A tu możemy zgarnąć parę interesujących rzeczy. Jakieś ransom notki, co to? Mm. If you want to see your wife again, bring the cash and the small unmarked bills to the Bison Safe on Tuesday. Okej. Tu jest opis tego zlecenia i tu jest opis, jak grać w karawanę. Yy, tak, nie chcę się tego teraz czytać. Powiedzmy, że kiedyś może zrobię odcinek, że po prostu posiedzę i pogram z ludźmi w karawanę. Bo tu jest kilka zasad, wiecie, podobnie jak... Zresztą zasady są jak w Makao, też różne zasady od różnych miejscach, więc powiedzmy, że żeby zagrać w karawanę trzeba trochę, trzeba chwilę czasu poświęcić na naukę tej gry. Więc y, zobaczymy. E, na razie zbieramy co się da, szukamy zejścia na dół. E, przy okazji musimy się pozbyć tutaj parunastu kolesi. I jest chyba szansa, że bodajże chyba nawet level wbijemy. O, dwa jety. Jeśli dobrze pamiętam, chyba właśnie było tak, że tutaj jak się dość długo mm, spędziło, to faktycznie się chyba nawet level wbijało. Przynajmniej w okolicach tego piątego, co my jesteśmy. Okej. Tu nic nie zrobimy, trzeba przejść naokoło. Kurwa. Na szczęście oni są głusi. To jest chyba jedyne szczęście tej N P C, to że oni są naprawdę głusi jak pień czasami. I dopóki my się im nie pojawimy, to nas naprawdę nie widzą. O, tak jak ten tu kolega.
I've got you now.
Co tam strzelałem, zabiłem gościa? Nie, it must be the wind.
O, tam przez ścianę w ogóle przeszedł. Siema. Okej. Okej, ten już boli trochę. Tak, tak, tak. Moje życie jest low, ale to zaraz. Zaraz się uleczę z stimpakiem. Może w sumie co mi szkodzi. Um, po pierwsze woda, po drugie owocki, Nuka Cola, niech będzie. Leczymy się inne metody, bo stimpaki dużo leczą, ale wymagają, ale są drogie w użytkowaniu. W sensie drogie w użytkowaniu. Ciężko je zrobić, kosztują dużo, ale nie będę miał wyboru. Eee, gdzie jest Stimpak? On leczy siedem punktów przez sześć sekund. Dobra, i zmienimy broń na coś mocniejszego. Mhm. dziewięć milimetrów zaraz sobie naprawię. Paczka fajek. Cygaretki pojedyncze też się przydają. Cygaretka. Ja nie mógłbym grać w gry pokroju Silent Hill i tak dalej. To wam już mówię. Bo tam w Silent Hillu jest ograniczona, jest bardzo mocno ograniczona ilość na przykład leczenia, czy amunicji, czy czegoś. I ja bym się po prostu bał tego używać za każdym razem. Więc ja wiem, że ja bym nie mógł grać w gry typu Silent Hill i tym podobne. Okej. Mhm. Dobra, chodź tu kolego złom-, złomasie, bo ty do mnie strzelałeś i przeszedłeś przez ścianę i uciekłeś i chodź tu. Okej. Paczka fajek.
Nuka Cola. To jest akurat w ogóle fajne, to jest zrobione, że właśnie macie dwa jakby napitki. Bo jest właśnie Nuka Cola i jest ten cały Sunset. To jest akurat całkiem miła odmiana.
Over here.
A, tu jesteś.
You like that?
Jezus, typie. Jest kryj.
Had enough?
Dobra, śpisz. Tu coś jest ciekawego, nie? Dziewiątka. Hmm. Podoba mi się, że oni to właśnie mają te dolary po prostu w N C R. To się naprawdę potem przyda, jak będę miał ten. Jak, jak dotrę tam do, do, w okolice Vegas, bo tam są kasyna, gdzie naprawdę mogę po prostu wymienić to na kapsle. A kapsle, jak wszyscy dobrze wiemy, najlepsza waluta w grze.
Aha. You like that?
Ja mam mało agility chyba, to mam mało zręczności, więc to strzelanie z tego, z wata jest niestety problematyczne dla mnie. O, Warn key jakiś. Chyba żeśmy dotarli... Yy, tak, bo tu było wejście na górę, tu jest, tam było, tu było wyjście obok. Okej. Eee, to, to, to leczonko. Weźmy dwie wody. Tak, tu jeszcze możemy zerknąć, czy czegoś nie ma ciekawego. Mm, tak, o, jest torba medyczna. Super. Paczki cygar. Apteczka. To to? Vacuum cleaner to nie. Eee, I bodajże, że kojarzę. Bodajże tu są schody na dół. To są schody na dół. A tu jest takie główne zejście z windą. Naprawiłem windę. Zapiszę, bo nie wiem, co tam się dzieje. A boję się, że jak zjadę windą, to mnie zaraz wszyscy zastrzelą. Eee, jeśli dobrze pamiętam, tam jest chyba ten koleś teraz.
I chyba tam jest, jeśli dobrze, to chyba tam są schody prowadzące te, te schody, o których mówiłem, że tutaj są prowadzą. Myślę, że pamiętam. Czekajcie. Jedzonko. Te jedzeniomaty były fajne, są w tej Ameryce. Mhm. A, tu jest klatka schodowa. Mm. I gra się wyłączyła. Mhm. Eee, to ze dwu. Dobra, jestem tutaj zaraz po użyciu windy. Hmm. Więc ten fragment jeszcze raz musimy przejść. Miałem wrażenie, że właśnie ja muszę siąść kiedyś naprawdę nagrać jeden odcinek właśnie bez cięcia, bo ostatnio wszystkie odcinki, jakie nagrywam, kurde, idą z cięciem. Zawsze musi mi coś się wydać. Albo mi się gra wysypie, jak teraz. Albo wcześniej mówiłem, że do mnie dzwonili. Wszystko, więc no... Czekajcie, zapiszę. Eee... No. Dobra. Wejdę na górę. Jeśli to były te wejście, w którym byśmy wyszli normalnie tam obok tej windy, to luz. Eee, tak. Tak, to jest tu. Tak, więc to były te schody. Więc normalnie gdybyśmy nie mieli zdolności naprawiania, to byśmy tędy zeszli. No i tu byśmy wtedy spotkali tych kolegów. Hmm, co to mamy? Otwieranie drzwi, jak najbardziej. A, to jest przejście tam do tego głównego jakby miejsca, gdzie, gdzie jest nasz kolega detektyw. Gdzie detektyw, yy, stróż prawa. Eee, o. Kapsle. Tutaj wyjątkowo warto je zbierać. Znaczy, nie to, że nie było warto ich zbierać w poprzednim yy, w Falloutie, ale tutaj z racji na fakt tych, yy, tych gwiazdką, które no chcąc nie chcąc warto mieć, bo chcemy znaleźć cały content w tej grze i dowiedzieć się, co tam się dzieje. Eee, A, nie wejdę, to siedemdziesiąt pięć lockpicku. A tu nie ma komputera, do którego mogę się włamać. A hasła też mi nie zostawili. Trudno. Mhm. Y, tak, i tu jest lobby. To było to główne wejście, w którym jakbyśmy chcieli wejść od frontu, to byśmy weszli tutaj i tam nas witał ten jeden facet od razu. siedemdziesiąt pięć, ale otworzymy sobie komputerem. Mm. Dobra. Kurde, tutaj niestety wydłużyli ten czas, że jak zresetujesz, to trzeba jeszcze raz, jakby, znaczy on teraz po prostu całą sekwencję musi przejść jeszcze raz, to jest niestety problem. Y, setting. Fitting nie. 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 Getting. Yy, tłumaczyłem chyba kiedyś, jak to działa. Jak generalnie nie, to on... Yy, to jest tak, że jeżeli po prostu podaje nam literę, to nam podaje, które litery są we właściwym miejscu. Maintains. Więc jeśli widzimy na przykład, że nie są trzy litery na miejscu, tam jest ten powiedzmy trzy na siedem, no to możemy szukać, które słowa mają tyle liter jakby na miejscu. Average, ale nie mam pięćdziesięciu. To jest tak, in, just in case, jakbym nie tłumaczył, jak to działa. E, dziewięć milimetrów, Radaway, Medicsy. E, lunchbox, nie, guma, harmonika, nie chcę. E, jak moje życie? Mało, mogę się uleczyć. Mm, z tym mięsem mogłem coś chyba zrobić. Eee, Buffalo Ground Seed wezmę, mimo że mało zajmują. Dwie wody. No, tu mogłem sobie już naprawić. Ten też sobie. Ten sobie naprawię tą dwójką. O, dwadzieścia trzydzieści ten inventory. Bardzo dobrze. I już się nagle lżejszy zrobiłem. Tak, bo tu mamy do prym. No, do prim to się powinno czytać. Tak więc idziemy odbić nam... A, nie zebrałem cię. Sorry kolego, już poprawiam.
Steampunk. Także no, yy, mamy teraz dwie opcje. Albo wejść głównymi drzwiami, czyli tam jak... Yy, czyli po prostu iść teraz yy, tędy. Albo jeżeli jesteśmy bardziej sneaky, możemy iść tu. Ja pójdę tutaj, po pierwsze łatwiej się tędy atakuje tych wrogów. Jest mniej zachodu, mniej ludzi tu chodzi. You are crippled, tak. Jestem ranny, odwiedź lekarza. Tu jest ten nasz szeryf, którego moglibyśmy uratować. Na szczęście koleś jest głupi i y, zamiast użyć miotacza ognia, który miał w ręce, podbiegł do mnie i użył tego. Le, nie lewarka, tylko to jest klucz do kół. Ups. To chyba wszyscy. Te... No i gitara. Dobra, robimy tak. Pozbieramy wszystko. Będziemy się zwlekli potem, ale mówi się trudno, ja chcę tu pozbierać tyle, ile mogę, żeby potem to wszystko opchać temu yy, dziadkowi. Temu, którym żeśmy wtedy rozmawiali. Yy, o, campfire. Co ja potrzebuję w ogóle, żeby przerobić to jedzenie? Dajcie mi sekundkę. Yy, tu, tu, tu. pięćdziesiąt na kojota. Na psa czterdzieści. trzydzieści, dwadzieścia pięć na Gecko Meat. Ok, to już daje nam dużo. dwadzieścia pięć. Ja muszę zobaczyć, może mam przypadkiem tą. Mm. Mm. I tu pięćdziesiąt, dobra. A, tu są Rushing Water, atak speedu i H P. Tylko pięćdziesiąt survival, to nie mam. Ale może mam gdzieś po prostu książeczkę od survival. Chyba mam, to ją wezmę i po prostu zrobię sobie to mięso gekona. Dajcie mi sekundę, zerknę. Eee, Reaper. Mm.
Lockpicking, speech, science, bartender, med. Nie mam, dobra, ale to wbiję level, to najwyżej będę pamiętał, żeby skoczyć do, yy, nie do Pym, tylko do Good Spring. No a teraz pozbierajmy jeszcze kolegów, co mają ciekawego. No i mniej więcej tak będzie wyglądała reszta, jeżeli ktoś przypadkiem nie oglądał mojego Fallouta trzy i wszedł dopiero na New Vegas, bo zobaczył, o, New Vegas, to mniej więcej tak to będzie wyglądać. Myślę, że dziewięćdziesiąt procent graczy gra dokładnie tak samo, że po prostu chodzi, zbiera co może, co, co ważniejsze rzeczy kolekcjonuje. O, straciłeś głowę, kolego. O, tu mamy Incarnator. Mój Boże. Ja to wezmę, ja to opcham, po prostu. Bo ja nie będę, ja nie chcę używać miotaczy ognia, nie lubię używać ciężkiej broni. To jest ten dalej kolega, to jest deputy. No, jesteś na mojej łasce, będziesz mi się teraz gapił na dupę, tak? Atomic Cocktail. Czyli mam, czy nie muszę się martwić, tu dużo rzeczy mogę w tej grze zrobić. To dobrze. I to jest Purified Water? Purified Water. Dobra, chodź tu, panie deputy.
I don't suppose you came here to rescue me. I'd cross my fingers. Why, yes, I am. I'm in a bit of a predicament here. I'd...
Mhm. Możesz mieć informację dla mnie.
Indeed I do, good sir. And I would be thrilled to share that information with you as soon as I am released.
Ja bym miał więcej speecha, to mógłbym z nim pogadać. Mógłbym go przekonać, ale dobra, uwolnię cię.
Oh, that's just marvelous. I think I'll be making my way outside now.
dwadzieścia pięć...
Oh, that's so gracious of you to offer to bodyguard me like that.
Tak, tak, tak. Teraz idziesz, po prostu uciekasz, on się wykrada. Purified Water. I to jest to, że jakby otworzyłem tą ścieżkę, to on tędy sobie po prostu przejdzie. Um, no mi niestety zajmie to trochę dłużej, bo ja mam... E, jestem przeładowany i zbytnio nie mam co z tym zrobić. Nawet jeśli wezmę piwo czy e, bimberek, to one dają chyba tylko plus jeden albo plus dwa siły. W sensie piwo plus jeden, bimberek chyba plus dwa. A żeby stąd uciec, ja potrzebowałbym mieć chyba plus cztery, plus pięć. A niestety nie mam takiej opcji. Plus, jeśli dobrze pamiętam, a chyba dobrze pamiętam, w tej grze praktycznie, w tej, znaczy w New Vegas praktycznie nie ma power armorów z wyjątkiem Bractwa Stali, bo tam jest gdzieś Bractwo Stali w środku, to pamiętam akurat dobrze. Mm.
I bodajże tylko oni posiadają Power Armory, a nawet jeśli, to nie jestem pewien, czy my jako gracze możemy tych Power Armorów yy, używać yy, w tej części gry. Bo w trójce pamiętamy, że mniej więcej w połowie gry udało nam się dostać tam i udało nam się zdobyć szkolenie. Poza tym, jeśli byśmy nie chcieli mieć tego szkolenia, to zawsze była opcja zrobić to D L C yy, Archon Pointem i tam po prostu było wtedy do zrobienia. Yy, a tutaj chyba nie ma możliwości, bodajże chyba nawet nie ma yy, tych Power Armorów, które można używać.
Well, that was quite an adventure, breaking myself out of a hostage situation.
Dobra.
Problem is, there's still no law in Primm. What do... Ah, yes. My memory is... I was skull, uh, performing recon, gathering information on some of the powder gangers, when some great cons arrived with your... They were talking about some delivery they took from a courier. They said they'd be heading through Nipton to Novac to meet a contact. Hello again.
Tak, Nipton tu Nowak.
I... Oh, no. I'm just a deputy, and I can't be a deputy without a sheriff. It's called chain of command. It should be someone brave like you, but more of a homebody.
Mm.
Some... I heard the powder gangers talking about someone in the prison named Myers who has some experience as a sheriff. Also, with the N C R so close by, you may be able to get them to take over the town. Not sure why they haven't helped out already.
Mm-hmm.
You will? That's just marvelous. I'll start thinking up questions. The sheriff that was incarcerated up at N C R C F may be a good choice. You also may be able to convince that N C R guy across the road to take the town under his wing, although martial law doesn't sound so fun.
I tu mam zawsze konflikt, bo nigdy nie wiem, jaka jest opcja dobra, bo generalnie mogę mieć kilka opcji. Jednym mogę właśnie iść tam do... O, o, ktoś do mnie biegnie.
Hello there. It's good to see a friendly face. I almost took you for a raider, I did. Name's Mal. Don't suppose you'd care to trade. I'm missing a few essentials and... Ah, oh, screw this. I'll tell it to you straight. I've been following you for a good bit now.
Okej. Czemu mnie, czemu mnie śledzisz?
It started off innocently enough. I was traveling, as I often do, and happened to observe you picking up one of those blue star caps.
A tak.
You didn't show any reaction to it, so I figured you didn't know what you...
Tak, czekaj, coś z nich specjalnego.
There's an old Westland legend that says somewhere out there is a fabulous treasure from before the war. Those caps with the blue star on them, the tale goes, are the key to that treasure. They're called Sunset Sarsaparilla Stars.
All over the place. The easiest place to find them is unopened bottles of Sunset Sarsaparilla. You'd think they'd all have been picked clean by now, but somehow new bottles keep appearing in the machines. Some say it's old Festus that does it, hoping someone will finally collect enough caps. Other than bottles, you'll just have to scavenge. You can find caps in the unlikeliest of places, and Blue Star caps are no exception.
Mhm.
It's said that the treasure is guarded by a man named Festus, and he's the one who asked for the Blue Star caps. It's also said he's been around since the war, standing a lonely vigil, waiting for someone to come and take the treasure. That'll make him pretty damn old, but I've met a few people in my travels who claim they actually met him, and they weren't the lying type.
Mhm.
Nah, I gave it up years ago. Too dangerous. And even if I did still collect them, there's people out there so mad with the idea of treasure that they'll attack strangers just on the suspicion that they have some. No one knows. Money, weapons, water. It is, or maybe was, something of value. No problem. If you do end up trying to collect more stars, watch out for a man named Alan Marks. He's killed several people. Huh? You want to talk some more?
Mm.
Oh, that's right.
Czy coś masz ciekawego? Daj mi zerknąć. Tak, właśnie ono przed chwilą wyjaśnił, o co chodzi z tym. A, masz pięć pięćdziesiąt sześć, dobra, wezmę od ciebie. A tobie sprzedam parę innego złomu mojego. A, dynamity ci wszystkie opcham. To... Dobra, kij. Yy, prze, prze, przeładowałem go trochę, ale kij.
Huh? You want to talk?
Eee,
There's not much more to tell. Get enough stars and the treasure's yours. Just watch. Huh? You want to talk?
coś jeszcze masz? Nie, dobra. Tak, dowiedzieliśmy się przypadkiem, o co chodzi. I to jest naturalna rzecz, że po zrobieniu konkretnej czynności na przykład pojawia się konkretna interakcja. Właśnie tak jak tu przykładowo, że za-, zaczepił mnie jakiś typ. Mm. Tu, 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 tu. Dobra, pójdę pogadać jeszcze z tym kolesiem od miasta. Eee. Mm.
Howdy.
A gdzieś tu stoi obok? Może nie, to jesteś tylko ty. Mówię, pogadam z nim, dowiem się jeszcze paru rzeczy i będę kończył odcinek, bo jeśli dobrze pamiętam, a myślę, że dobrze pamiętam, to mieliśmy... Ja tu nagrałem wcześniej fragment, więc drugi fragment po prostu mi zostanie do nagrania i zmontowania wszystkiego. Jeśli skończę nagranie, okaże się, że jest za krótko, albo że coś jest nie tak, to po prostu dogram wam jeszcze fragment. Ale najpierw się muszę sam zastanowić, kogo ja chcę tutaj na szeryfa dać, bo zazwyczaj szedłem po najmniejszej linii oporu i dawałem po prostu kolesi z N C R.
No i byli najprościej. Szedłem, załatwiłem sprawę, N C R przejmował kontrolę, spokój. A może się okazać, że, że ten cały Myers, wiecie, ten, o którym wspominał, że on jest u kajdaniarzy, może on się, kurczę, przyda na coś? Najpierw szukam dziada. O Boże.
Howdy.
Dobra, stary, howdy, howdy, ale nie łaź za mną. Czyli się bym śledził znowu w żyło. To jesteś ty? To byłeś ty? Tak, Jonathan Nash.
Hey, youngster.
Mm.
Now, your guess is as good as mine. I heard of one fellow what got himself locked in that N C R jailhouse up I fifteen, and maybe that ain't the best credential, but a sheriff's a sheriff. I imagine the N C R would be able to bring some law to the town, too, but from what I seen, they barely got the fire.
Mm. Może ten robot.
Well, I guess I never thought of that. I guess he could be sheriff.
Jak musimy go przeprogramować?
Well, sure do. I run the courier office out of my shop.
Mm. Dobra, nie chcę się tego czytać teraz. Zobaczę, co muszę mieć, żeby go przeprogramować, bo wiem, by udało się.
Howdy, partner. Welcome to.
A, mogę go przeprogramować na tym, albo mogę go przeprogramować na Science. Dobra. Eee, a sobie tak, tutaj skończę. Ja sobie zastanowię się, co ja chcę zrobić z tymi kolesiami. I po prostu w następnym odcinku yy, powiem wam, co zdecydowałem. Znajdziecie pewnie porównam sobie, co tam będzie i co będzie w sumie moim zdaniem najlepsze. Bo zobaczymy. A na razie trzymajcie się i cześć.